Brian Deleski z Able Distributors. Dziękujemy za zapoznanie się z Napoleon dziewięćdziesiąt pięć percent. To naprawdę niesamowity sprzęt. Jest dobrze zaprojektowany, dobrze zaprojektowany, jest wytrzymały. Uwielbiam wszystko w tym piecu. Ten jest wielopozycyjny, z przepływem w górę, w dół, w lewo, w prawo, co czyni go super, super użytecznym. Ma kilka rzeczy, o których trzeba wiedzieć. Występuje tylko w dwóch szerokościach, siedemnaście i pół dla wszystkich trzech ton lub mniej, dwadzieścia dwa i pół dla wszystkich innych. Tak więc dwadzieścia dwa i pół różni się nieco od norm branżowych. Więc to, co zrobiliśmy, to dwa przejścia. Jedno z nich z dwudziestu dwóch i pół sprowadzimy z powrotem do dwudziestu jeden, a te mają około cztery i pół cala wysokości. W drugim przejdziemy z dwudziestu dwóch i pół do dwudziestu czterech i pół. Więc jeśli masz istniejące przewody lub jeśli wybierasz cewkę z rynku wtórnego, której nie dostarczamy, są one dostępne. Jest ona wykonana z tej samej grubej stali, z której wykonana jest obudowa pieca. Naśladuje ona górną część pieca, dzięki czemu umieszczenie wężownicy w obudowie i komory rozprężnej jest bardzo solidne. Gdy przejdziesz do naszego przewodnika po rozwiązaniach, ponieważ są to konkretne wymiary, upewnimy się, że wyjdziesz ze wszystkim, czego potrzebujesz. Od plenum po sześciocalową skrzynkę powietrza powrotnego, na wypadek gdybyś chciał zrobić dwudziestocalowy filtr, mamy je. Mamy dwudziestocalowe skrzynki powietrza powrotnego ze stojakiem na filtr i małymi drzwiczkami. I to jest fajne. Jeśli cały powrót pochodzi z dołu, jest to zdecydowanie najlepszy sposób. Zamierzamy zasugerować gumowe nóżki lub nóżki pieca, więc kiedy przejdziesz przez przewodnik, możesz po prostu kliknąć, kliknąć, kliknąć i włożyć go do koszyka. Ponownie zawsze zalecamy nowe złącze, nowy ogranicznik gazu. Zamierzamy zaoferować kilka kształtek P V C, przejście, neutralizatory kondensatu. Każdy wysokowydajny sprzęt kondensuje. Wytwarzana przez nie woda jest bardzo kwaśna. Więc jeśli masz żeliwną pułapkę torfową w podłodze lub kodach, zacznie ona zjadać rzeczy. Dlatego neutralizacja wody po opuszczeniu pieca przed umieszczeniem jej w odpływie lub pompie ściekowej jest zawsze dobrym pomysłem. Dlatego zawsze będziemy sugerować jeden z tych zestawów. Bardzo łatwe do złożenia. Nie jest trudny w utrzymaniu i jest dość opłacalny. W dziewięćdziesięciu pięciu procentach jest to piec jednostopniowy. Ponownie, jest czterodrożny. Występuje w czterdziestu tysiącach, sześćdziesięciu tysiącach, osiemdziesięciu tysiącach i stu tysiącach. Napoleon to producent, któremu naprawdę warto się przyjrzeć. Ponownie, ich zespół projektantów i właściciel wkładają serce i duszę w te piece. Uwielbiamy ich za to. Dzięki temu odnosimy sukcesy. Zawsze służymy pomocą. Dziękujemy.